Czołem, słuchajcie. Cieknie mi tutaj ten zawór. Eee, zawór odpowietrzający. Wczoraj tu nalało dość sporo tego syfu. Jest mokry tynk. Kupiłem nowy zaworek. Trochę inny, ale mam wrażenie, że może pasować. Chciałbym zostawić ten nypel, który tutaj jest, bo tu cała filozofia sprowadza się do tego, że jak go wkręcimy, to on tutaj od-, odblokowuje i blokuje przepływ wody. Więc zobaczmy. Odkręca się to sprawnie. Teraz trochę może wody lecieć. O! Dobra, widzę jakieś paprochy, syf. No i co? Sprawdźmy. Uwaga, uwaga. Cała zagadka jest taka, czy to będzie chciało pasować. Dobra, chyba coś tu. Chyba coś tu mamy. Gwint złapany. O! I to się dokręca ręką. Okej. Okay. Odkręćmy. Tutaj też coś podcieka, ale to się uszczelni. Przyjdę i sprawdzę za jakiś czas. Można wziąć wykałaczkę, drodzy Państwo, i sprawdzić. O! No działa, powinno działać. Cała radość. Tu jest drugi, jak widzicie. Na wejściu, ten jest na wyjściu. No niestety mi tu nakapał na tyle. A ja zawsze miałem zagadkę, co tu jest ten tynk taki obkruszony. A on prawdopodobnie był często mokry. O czym ja do końca nie widziałem. No ale wczoraj tu już ewidentnie tutaj coś poleciało. Więc tyle. Obyło się bez odkręcania i uszczelniania tego pakułami. Więc powinno, powinno działać. Zawór odkręcony. Ten też piec można włączyć. Także jak ktoś ma ochotę wymienić tego typu zaworek, to widać, że on tu gdzieś podciekał.
To jest szansa zrobić to bez wymiany. Bez hydraulika. Koszt osiemnaście złotych. Wszystko. Nie wiem. Można próbować go jakoś oczyścić, ale tam jest jakiś pływak najczęściej. Nie mam pewności, czy to się da tutaj też tak równo. No pewnie to się dałoby wyjąć jakoś mocno szarpnąć, ale, ale nie chcę się bawić. dziesięć lat służył. Wystarczy. Słuchajcie. Wymiana zaworka yy, odpowietrzającego automatycznego zajęła nam dwie minuty. Z wizytą w sklepie piętnaście. Pozdrowienia, dzięki serdeczne i do miłego.